Warto ruszyć na łono natury i sprawdzić, jak radzą sobie w polskim klimacie gatunki z różnych stron świata. Przy jakim ciekawym okazie jesteśmy?
Właśnie znajdujemy się przy jednym z okazów cypryśnika błotnego. Jest to gatunek, który naturalnie występuje w Ameryce Północnej. Bardzo dobrze się e, czuje w naszych warunkach klimatycznych, natomiast kiedy drzewka są jeszcze młode, tak, należy je okrywać na zimę, bo w tym czasie mogą przemarzać. Warto na niego zwrócić uwagę szczególnie jesienią, ponieważ zaczyna się przebarwiać brunatno-pomarańczowy kolor.
A teraz stoimy przy bardzo ciekawym okazie metasekwoja, nie mylić z sekwoją. Dlaczego?
Dokładnie. Są to zupełnie dwa różne gatunki, tak? Metasekwoja chińska jest to gatunek, który naturalnie występuje w Chinach, natomiast sekwoja jest to gatunek północnoamerykański. Kora metasekwoi łuszczy się tutaj takimi e, paskami, które się odrywają od pnia. Dodatkowo jej kolor jest nieco taki rdzawy.
Zdradziła nam Pani, że myślano przez wiele lat, że to, to drzewo zniknęło z powierzchni planety.
Myślano, że ten gatunek wymarł już zupełnie. Znany był tylko i wyłącznie ze skamieniałości. Okazało się, że w dwóch prowincjach Chin został on w naturze odnaleziony.
A to nasz kolejny przystanek. Poleciła nam Pani korkowiec japoński. Dlaczego?
Korkowiec japoński, dlatego że jest to gatunek, który bardzo ładnie przebarwia się jesienią.
Nazwa y, kojarzy się z korkiem, korkowiec japoński. Czy jest coś na rzeczy?
Tak, korek z tego drewna wykorzystywany był kiedyś właśnie do produkcji korka.
Kolejna nazwa, która działa na wyobraźnię. Perukowiec.
Tak, perukowiec podolski. Na chwilę obecną nie możemy podziwiać tych perułek, które tworzą jego kwiatostany, natomiast możemy podziwiać jego kolorowe liście, które przebarwiają się pięknie jesienią.
Tutaj u Państwa można sobie przyjść, pooglądać drzewa z różnych stron świata i stwierdzić, które i jak będą się prezentować w naszych ogrodach. Co trzeba brać pod uwagę?
To oczywiście stanowisko, jakiego wymaga dana roślina, czy jest to stanowisko słoneczne, półcieniste, podłoże, gleba, tak. Też P H ziemi jest też bardzo ważne, bo mamy rośliny, kwa-, rośliny kwaśnolubne, na przykład różaneczniki, azalie, czy też na przykład wrzosy.
Ostatni moment, żeby popodziwiać piękne drzewa w pięknych barwach. Potem będziemy czekać długą zimę na to, żeby znowu zrobiło się zielono. Z Arboretum Leśnego Zielonka koło Murowanej Gośliny Adrianna Borowicz, Polsat News.